Wiersz na dzień dobry.
To stare domostwo, niskie i o grubych murach, było zaczarowanym pałacem mojego dzieciństwa. Wydawało mi się ogromne i miejscami tajemnicze. Pisał Jarosław Iwaszkiewicz o domu w Kalniku, w którym dorastał. Ojciec pisarza był buchalterem w tamtejszej cukrowni, matka, Maria z Piątkowskich, po utracie majątku przez ojca trafiła na wychowanie do domu ciotki Michaliny, żony barona Karola Taube. To właśnie w majątku Taubów w Sitowcach koło Hajsyna poznali się przyszli rodzice poety. Ich ślub odbył się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku. Jarosław był najmłodszym z pięciorga dzieci państwa Iwaszkiewiczów. Postać matki i dzieciństwo spędzone w zasypanej śniegiem Ukrainie powracają w wierszu, którego dziś posłuchamy.
Stronami deszcze, stronami pogoda, stronami czarno, stronami zielono, stronami stepy, a stronami woda, może różowo, może purpurowo, stronami choro, a stronami zdrowo, stronami śmiesznie, do łez czasem śmiesznie, czasami pod nogami, a czasem nad głową, czasem na Marszałkowskiej, a czasem na Lesznie. Czasami w twoim ręku, czasem w moim słowie, czasami na Stawisku, czasem na Sycylii, czasem na ciemnej stronie lub w jasnej połowie, czasem wszystkich oszuka, najczęściej nikogo nie zmyli.
Kolejne spotkanie z poezją.